Cześć wszystkim, z tej strony Ziaro, witajcie na kanale Mały Chaos. I dzisiaj jesteśmy znowu na One Blocku, <laughs> na Skyblocku One Block, One Blocku, tak, dokładnie. I tak, ym, e, co ja chciałem mówić? Aha, ym, mam trochę kluczy do otwarcia. E, trochę, ogólnie troszkę pograłem jeszcze ten. I tak, mam troszkę kluczy o, o ten, tutaj jak sobie przejdzie do ziomka, tutaj on do, daje wam linka, się trzeba zarejestrować i zalogować na stronę internetową, po, coś tam polajkować i wpisać własny nick i dostajemy klucze. Więc tak, e, ja mam e, ten, codziennie można zdobyć pięć kluczy epickich i mam dwadzieścia jeden wykopanych kluczy, bo kopałem dużo. Tak właściwie to poszłem zrobić obiad i w tym czasie zostawiłem sobie <laughs> kopanie włączone. E, mam dosyć sporo, ten, mam taką małą skarbonkę Big Bena, ten, od herbacie i ten, i nią właśnie jak a, gdzie zero? Nie. I właśnie nią sobie przyciskam e, główny przycisk do myszki i po prostu się robi. No to co, e, zobaczmy, co nam wypadnie z epickiej. E, pałeczka Blaze'a, okej. O, komuś diaksy wypadły. O, bloki żelaza, no to może się przydać. Trójząb. Szczerze mówiąc, nie potrafię tym się obsługiwać, <laughs> żeby było jasne. Ym, dalej. Znowu pałeczki Blaze'a. I brodawka. Ciekawe, ile ten jest brodawka warta. Więc tak, deski. szesnaście. No ładnie. Znowu deski. To właśnie nie można to chcę przelecieć i ten, i otwierać, ale rzeczywiście za dużo bym, by ludzi tutaj siedziało. Hmm, co tu dalej? Nasiona. O, to się przyda. Jak będę miał przynajmniej wodę. Łopata żelazna kolejna i to jest wydajność i to jest to samo. Okej. Eee, drewno dębowe. Ile? szesnaście też. No to taki decent deal. Eee, żelazne spodnie. Obrona trzy. Wiecie co? Szczerze mówiąc, nie ma tutaj za bardzo nic, żeby się przed czym się by było trzeba chronić, więc nie będzie mi to potrzebne. Znowu żelazna łopata. Dobra, przynajmniej są enchantowane. Kaktus. Kaktuski dwanaście. Może na farmę. O, jajko krowy. To akurat się użyje, jak będę miał więcej rzeczy. Nasiona zwykłe, to też się przyda. Znowu kaktusy. Um, deski.
Nie można włączyć, żeby otworzyć kilka naraz. Znowu kaktusy. Kości. Mm, jedna kość. Super. Nożyczki żelazne. O, mam tu się, y, żelazna siekiera. Boże, ile typa tutaj przeszło. No to troszkę dostałem rzeczy. Brakuje mi tylko butów i bym miał wszystko, ten praktycznie cały set. Ten, ale mówię, niezbyt się opłaca tutaj nosić ten rzeczy, bo nie ma tu za bardzo żadnego, yy, yy, jak się nazywa, yy, za bardzo nie ma żadnego yy, niebezpieczeństwa. A, i oczywiście yy, już powinien mieć zrobione to zadanie, jednakże z tego co mi wiadomo, one są jakieś zbagowane, nie działają czy coś, więc yy, tak, to jest yy, jakiś problem. Więc szkoda, że nie działa, że nie działa, że ten, że jest zepsuty. Ale trudno się mówi, bym miał przynajmniej coś do roboty. Więc tak. Padły mi zenki. Więcej. Troszkę tutaj poro, ten, porozstawiałem sobie bloków, ten, bo tak jak kopanie tego co cały czas to... I tak, zostawiłem tutaj na, zostawiłem tutaj troszkę miejsca na właśnie te rzeczy, znaczy troszkę punktów zostawiłem do wykopania, żeby, żeby nie było, że poza, że poza odcinkiem wykończyłem cały kamień, to znaczy bloki. Po prostu teraz wbijemy sobie kolejny poziom razem. Znowu. To będzie akurat dosyć szybkie. Takimi narzędziami dostałem. Znowu się otchłań otworzyła. Kamień, drewno, drewno, dirt, dirt. I w zasadzie powinniśmy już bić kolejny poziom. Okej, znowu to. A, jeszcze jedna rzecz, tak? No to cyk. Nie. Tego nie chciałem zrobić. E, to już powinno mi wbić. Tak ogólnie, ale widzę, że są cofki u mnie. To akurat pewnie jest spowodowane tą otchłanią. O, i wbiło nam drugi poziom. I tak, dru drugi poziom powinien dodawać mi jakieś nowe rzeczy, z tego co mi wiadomo. Coś na, na coś nowego trafimy. Co mi tak tam buczy na dworze? Aha, znowu.
Kto D C osiemnaście lat. <laughs> Dobra. Mm. Mm, mm, mm. Sorry, ale się teraz na czat akurat skupiłem. Od diaksy, super. Podziękował. Ale widzę, że na razie mi nic ten nowego się nie ten nie pokazuje, więc na razie co zostawimy. Więc tak, po robiłem trochę więcej tych skrzynek, bo jak widzicie mam bardzo dużo rzeczy i, mus, i będę musiał je niedługo y, bardziej segregować jeszcze. A na razie to mam tutaj jedną skrzynkę z takimi ogólnikami. O. I deski też sobie dorzucę. I mam na, na drewno, na dirta i na te. <clears throat> Więc tak. Na następnym odcinku prawdopodobnie będę miał już praktycznie tutaj wszystko zrobione. <laughs> Bo jak widzicie mam dużo dirta. Więc tak, prawdopodobnie będę przynajmniej się starał, żeby wszystko tutaj skończyć. I możliwe, że tutaj w tym środku, gdzieś tutaj, o, po tej stronie zrobię sobie pierwszy domek. Przynajmniej postaram się zrobić pierwszy domek, bo z jednym rodzajem drewna trochę ciężko będzie. Dokładnie każdy lubi jedno drewno. Ja na przykład wolę jasne drewno połączone z ciemnym drewnem, a niektórzy tego nie lubią. Hmm. Co by tu jeszcze? Ogólnie na spawnie. Dziękuję. E, tak. Na spawnie je, ten są różne też. E, na arenę P V P można wejść. To akurat ja nie jestem dobry P V P, więc zostawię. Można robić te. E, jak się nazywa? Hmm, hmm, hmm. O, tu jest. E, że można sobie zrobić sklepiki. <clears throat> To jest takie decent akurat. Warpy wysp. Stwórz wyspę to mam. Panel wyspy i sklep. O, panel wyspy. Proszę bardzo. E, mogę sobie zobaczyć e, data założenia. O, o równa ósma rano. Nawet nie wiedziałem. E, I tak, dzisiaj jest właśnie ten szósty. Tak, właśnie to dzisiaj jest wszystkie trzy materiały w jeden dzień.
Poziom drugi. Informacje o członkach. Mam, yy, mam założyciela tylko i wyłącznie i nic więcej. E, dalej. Skarbiec wyspy. Tak, tutaj mogę sobie chyba e, wyspa ban płać, wypłać. O, to jest dobre. E, ulepszenia wyspy. E, ogólnie e, N P C, e, mob spawnery są. E, o, ulepszenie wielkości wyspy. To jest e, dwadzieścia tysięcy i o pięćdziesiąt kratek. Więc tak, będziemy na pewno w to celować. Bo tak. Bo tak, dokładnie. Okej, ym, jeżeli chodzi o te, ym, się nazywa, o punkty wyspy, to widzicie, co jest tutaj. Yy, Dragon Heada na przykład. I żelazo, złoto i ten trzeba postawiać. Ale mnie to nie wiem, czy tam potrzebne akurat. W ogóle, czy jest jakiś ranking gdzieś na to? Um, o, jest jakiś jest ranking. Um, ile punktów? To jest, są setki, tysiąc, dziesiątki, setki tysięcy. trzydzieści dwa miliony ktoś ma na wyspie. Więc wow. Przypominał mi się serwer, inny serwer, gdzie też właśnie ten e, całe złoto i cała reszta. O, coś wyrzucili. Trzy szmaragdy, super, dzięki. Przydaje się. E, tak, tutaj są jakieś reklamy pieskowe, widzę. Ty, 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 ty. Okej. A, e, miałem jeszcze sprawdzić sklep sobie, bo tak, mam troszkę pieniążków, ale nie mam y, roślinków za dużo. Roślinki, roślinki, dekoracje, rudy. O, farma i jedzenie. Więc tak, co my byśmy potrzebowali z farmowych rzeczy? Na pewno byśmy potrzebowali wiaderko z wodą też. I byśmy potrzebowali rozpocząć farmę. Hmm. Nie mogę teraz się skupić za bardzo. Dobra. Ja się zastanawiam poza odcinkiem. Is, wracamy.
Hmm. W sumie nie mam więcej tutaj nic do pokazania wam, więc yy, tak. Sobie tutaj pochowam rzeczy. Ja to później wszystko potem po ogarniam sobie sam. Więc tak, to chyba byłoby na tyle ogólnie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mówił do was Ziaro z kanału Mały Chaos Gaming. I ten, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, ten, jeżeli wam się podobało, to piszcie komentarze, może, może coś potrzebuję zmienić. Wiecie, standardowy staw. Nawet piszcie, jeżeli chcecie, żebym, jeżeli uważacie, że kogoś potrzebuje więcej do nagrywania, bo na przykład jestem strasznie sztywny czasem, na jak sam gram akurat. Akurat o, o tym akurat wiem. Dlatego najczęściej gram z Season akurat. Tylko że obecnie widzowie wyszedł komputer też. Więc yy, tak, to, znaczy to, to prawda yy, to było dla mnie wczoraj, dla was yy, będzie to pewnie tydzień temu. Więc tak to działa jakoś. Dobra, w każdym razie dziękuję bardzo do, za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!